Wydaje się, że to, co działo się i dzieje się w Ukrainie, zmieniło oblicze wojny. Drony stały się narzędziem rewolucyjnym, zmieniły oblicze pola walki i drony stały się bardzo skutecznym narzędziem, który moim zdaniem zastąpi wiele innych rodzajów do tej pory środków walki, które były do tej pory używane. Pan premier moim zdaniem zapowiedział głęboką reformę w polskiej zbrojeniówce. To moim zdaniem zdynamizuje to rozwój polskiego przemysłu zbrojeniowego i ciężkiego przemysłu, jak również dynamizuje rozwój potencjału wojskowego, rozwój potencjału bojowego polskich sił zbrojnych. Te zapowiedzi niektórych ekspertów, że jest to wycofanie wojsk amerykańskich z Europy, jest nieuzasadnione, ponieważ my nie znamy strategii Trumpa. Doradcami Trumpa są i będą dowódcy wojskowi, którzy dokładnie znają Rosję i wiedzą, czego po Rosji się spodziewać. Oczekuję, że w Białym Domu niebawem nastąpią zmiany w narracji Trumpa i będzie dążył do tego, żeby jednak zmusić Putina do zaniechania tych jego zamiarów, które on deklaruje, a wszystkim do tego, co się w tej chwili dzieje w Ukrainie, tych zmasowanych uderzeń na ludność cywilną. Putin za wszelką cenę chce osiągnąć to, co planuje, czyli zdobyć te cztery obwody: charkowski, zaporowski, ługański, doniecki i być może jeszcze chersoński. Musimy stać murem za Ukrainą, bo to jest i również bezpieczeństwo Europy i nasza przyszłość.